O kurde. A, to było nawet straszne. O, gdzie moja broda? Jak to Mikołaj na motorze? No jak nie ma śniegu, to co? Przecież nie będę jeździł na sankach. Spotkałem naśladowcę. Oczywiście ja jestem tym prawdziwym Mikołajem, to był tylko naśladowca. Hello. A! O, słońce jest bardzo nisko. Napiernicza mi prosto w oczy. Ale przy tej temperaturze blenda mi od razu paruje i nie mogę jej założyć. Wszyscy przepuszczają Mikołaja dzisiaj. Mikołaje mają pierwszeństwo! Jak moja broda? <laughs> Ja muszę wolniej jechać, bo z moją brodą się dzieją dziwne rzeczy. Jeszcze przed samym wyjściem zszywałem spodnie. No i pękły w kroku. Także to była szybka akcja. Jest i on. <laughs> Jesteśmy razem kompletni, tak. <laughs> Jingle bells, jingle bells, jingle the rock. La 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 la. La la la. Hello wszystkim! Dobra, gdzie my tutaj mamy jechać? My tu tylko przejazdem. A kto był w tym roku grzeczny, dostanie przygazóweczkę. Nie, nie, muszę powiedzieć, że nie jest wcale aż tak zimno. A ja jeszcze dzisiaj mam w planie, uwaga, co? Morsować! <laughs> Morsować, tak. To będzie uwieńczenie tego pięknego dnia. Dobra, chwilę tutaj uuu, jaki kiepski kolor. Nie wybrałbym takiego.
Ej, ho!
Broda.
Patrz, jaki jęzorek. No. Przejdę przez bombkę. Ciekawe, co się stanie. Kanie, nic się nie stało, to chyba nie działa. <laughs> Jestem podły, śmieję się z upadających dzieci.
Holy shit.
No, jeszcze dalej, jeszcze troszeczkę, bo cię nie widać. Daddy, daddy, hello. Jeszcze mi nie urwało brody, nie? <laughs> Jeszcze jestem kompletnym Mikołajem. O, co tam leżało na drodze? Dobrze, że w to nie wjechałem, bo nie, coś tam. Pierniczę się gdzieś tu.